Szczerze, przestało mnie interesować i szczerze p*** mnie to, jak nagram kolejny film o Elce Gawin i ktoś powie, ej Mati, no ale, ale Elki za dużo jest, no znowu Elka Gawin. Tak, znowu Elka Gawin, bo znowu Elka Gawin jakiś syf, który mi się nie podoba. Witajcie, Ancymono, jestem Mati i nie uwierzycie, co się stało. Ela Gawin znowu odjebała. Szok, nie? Tego, że Ela Gawin nie nadaje się na matkę i nie zasługuje w ogóle na miano matki, raczej nikomu nie muszę przypominać. Przez lata pokazywała i dosłownie mówiła, jak bardzo nie chce swojej córki.
Chciałabym już nie, nie, nie mieć tego dziecka małego, tylko większe, żebym sobie mogła na tych live'ach pić w***, zachowywać się jak dzika, śpiewać piosenki, skakać, szaleć, robić jakieś głupie rzeczy i żeby nikt się do mnie nie przypierdalał.
Jak bardzo chce, żeby w końcu ktoś ją zabrał.
Ci idioci hejterzy to tak naprawdę nie pomyśleli sobie, że nawet w pewnej, pod pewnymi względami ta sytuacja dla mnie, że mi to dziecko przynajmniej czasowo zabrali, jest pod pewnymi względami na rękę.
Jak świętowała, jak już tą córkę jej odebrano.
Martwię się, jestem bardzo smutna tak naprawdę. No ale show must go on, no robię live'a i jak gdyby muszę włożyć maskę i, i prowadzić tego live'a, no nie?
I jak płakała po tym, jak musiała rozstać się z nowo poznanym o połowę młodszym chłopakiem, z którym spędziła upojną jedną noc.
Changing who I am, I'm making a new plan.
Priorytety, kochani. Przez lata, miesiące, a nawet tygodnie Ela skutecznie wszystkim pokazywała, że niżej niż dno jednak da się upaść. Ela w tym przypadku jest jak fundacja współtworzona przez Daniela Pomiecko, Kacpra Rusińskiego i Abelarda Gizę. Wystarczy chcieć. Ostatni mój film o Eli brzmiał Ela Gawin, najobrzydliwsza streamerka w historii polskiego internetu. Czy dało się przebić to, co zrobiło na ostatniej transmisji u I M G? Wystarczyło chcieć. Natomiast to, co wydarzyło się na koniec tego live'a, przebiło bezapelacyjnie ten poprzedni. Podczas ostatniej transmisji Eli totalnie puściły hamulce. W końcu poczuła się jak gwiazda i jak gwiazda również się zachowywała. Witała się jak zwykle wielokrotnie, z Kubą całowała się jeszcze więcej razy, jednocześnie zachęcając, by ludzie wysyłali jej pieniądze, za które wraz z Kubą całować się będą jeszcze namiętniej. Ela poczuła się tak swobodnie u Kuby, że pozwoliła Kubie obejrzeć swoją gawinę, pozwoliła, by Kuba wsadził jej śmierdzące giry do buzi, pozwoliła również, by Kuba wziął ją na ręce, chowając głowę między jej nogi, pozwoliła, by Kuba stanął przy niej, gdy ta leżała na biurku, by poruszał nieco biodrami i... Jak to powiedzieć, żeby YouTube nie zdjął mi tego materiału, a jednocześnie żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Jak pianiści grają na pianinie, to bardzo męczą się im palce i te palce wykonują bardzo dużo ruchów ku uciesze oczywiście yy, gawiedzi, ponieważ wtedy muzyka, występ jest kompletny. No i w tym przypadku Ela była pianinem, Kuba był pianistą i po swoim występie Kuba swoje palce powąchał. Powiedzieć, że żygać się chce, to jak nie powiedzieć nic. Już pod koniec, gdy Ela nie kontaktowała prawie w ogóle tego, co się dzieje wokół niej, Kuba napluł jej na głowę, oblał ją wodą, a ja, mimo że z poczynaniami Eli zaznajomiony jestem od kilku dobrych lat, nie widziałem jej jeszcze w takim stanie. Co więc wydarzyło się na tym streamie, że aż tak mną to wstrząsnęło? Kochani, chyba nigdy o tym nie mówiłem i prawdopodobnie pierwszy raz na filmie będę o tym wspominał.
Zachęcam bardzo serdecznie do wspierania mojego kanału. Macie takie bonusy jak dostęp do Discorda dla wspierających, na którym jestem codziennie, dostęp do poprzednich live'ów, dostęp do emotek takich różnych śmiesznych, które możecie pisać i na live'ach, i w komentarzach pod moimi filmami. Pod tytułem tego filmu macie taką opcję wesprzyj i tam macie kilka progów do wyboru. Z góry dziękuję i jeśli nie masz na to ochoty albo nie masz takiej możliwości, to po prostu zostaw lajka, komentarz i suba pod tym filmem, co również bardzo mocno pomoże i kanałowi, i temu filmowi.
Taksóweczkę ci opłacę, jak będziesz chciała mi opuścić.
No nie, możemy jutro lewy odpalić znowu.
O, no widzisz. I jedzonko wszystko ja ci opłacę, chcę.
Chcesz?
Bardzo chcę.
No dobra, no.
Pasuje ci to? No i super.
No i super! Widzicie? To się właśnie nazywa duch walki. Niczym Mel Gibson w filmie Byliśmy żołnierzami, Ela ostatnia schodzi z placu boju i pierwsza na ten plac boju wychodzi. To jest właśnie postawa godna pożałowania, k***a mać. Drogie dzieci, jeśli w internecie szukacie kogoś, kim moglibyście się zainspirować, proszę bardzo, Ela Gawin. Róbcie dosłownie wszystko, żeby się nią nie stać. Im dalej ideału będziecie, tym będziecie szczęśliwsi.
I mają problem, no.
Twoja córka do mnie dzwoniła, żebym tutaj nic nie odwalił, więc no tym bardziej.
No wiem, no.
Jak bardzo swoje życie musiała zapewnić swojemu dziecku matka, żeby ta zamiast do niej pisała do obcego streamera, żeby ten nic nie odwalił na streamie. Czajcie, już nawet córka wie, że do matki po prostu nie ma co pisać. A córka dosłownie wie, że live'a będzie oglądało kilkanaście tysięcy osób i pisze do niego, prosi go, żeby jeszcze większego wstydu nie było. Cóż, no jak mogliśmy wcześniej zaobserwować, Kuba jak najbardziej zastosował się do tych próśb.
Ale to ona zazdrosna jest po prostu. Ona w tym czasie z dwoma chłopakami mówiła, że siedzi, więc jest nawet jest najlepiej na tym.
Ilość wulgaryzmów, które cisną mi się w tym momencie na usta, jest tak ogromna, że po prostu puszczę wam głośną, spokojną muzykę, żebyście mogli i tak do końca obejrzeć ten film. Do... Troszeczkę lepiej. Jednak nie. Dwudziestoparolatek mówi przy matce, że córka ma się dobrze, że ona sobie siedzi z jakimiś teraz dwoma chłopakami, że jest w ogóle teraz błogo i że ona jest po prostu zazdrosna. A ta zapijaczona morda nawet nie jest w stanie wykrzesać z siebie jakiegoś ludzkiego odruchu. Każdy rodzic zwróciłby uwagę, zrobił cokolwiek, żeby stanąć w obronie swojego dziecka. Tak, Ela, rodzice dbają o swoje dzieci. Rodzice robią wszystko, żeby ich dzieci miały lepiej niż oni sami. Tymczasem Ela Gawin.
Ja ci coś powiem, nie?
No.
Bądź dla niej miły, dobra?
Dla ciebie?
Dla niej.
Dobrze. Będę. Jak dla ciebie.
Bo ona wie, że ja z tą nagrywam, nie?
Dobrze, będę dla niej miły. Tak samo i dla ciebie.
A ja...
Bo mi zależy na tobie, wiesz?
Co to k***wa w ogóle znaczy? Bądź dla niej miły? Przypominam, że córka ma czternaście lat, a A M G dwadzieścia pięć. Mimo to pięćdziesięcioczteroletnia Ela ma tak w***ane na wszystko, że prosi o połowę od siebie młodszego chłopaka, żeby ten był miły dla dziewczynki, która jest dziesięć lat młodsza od niego. Wiecie, żadnego nie pisz z nią, zablokuj ją, nie zgadzam się na to, żebyś miał kontakt z moją córką. Ale spokojnie, <laughs> o, Oj, spokojnie, bo zaraz usłyszymy coś gorszego.
Jestem nikim, on, ona jest, wiesz, najważniejsza, także jak ona się odezwie, to proszę, porozmawiaj z nią, dobra?
To prawda. Też tak myślę.
Okej?
Ale ja bardzo miły dla niej jestem zawsze, wiesz?
A to z kolei co oznacza? Skoro Kuba dla niej miły jest zawsze, to czy to oznacza, że kontakt ma z nią stały? Bo jeśli tak, to czy ktoś tutaj ze zgromadzonych mógłby mi wytłumaczyć, dlaczego dwudziestopięciolatek ma kontakt z czternastolatką i zawsze jest dla niej miły? Wybaczcie, może ja po prostu mam zajebiście sprany mózg przez to, czego byliśmy wszyscy świadkami półtora roku temu na polskim YouTubie. Natomiast dla mnie, dla zwykłego chłopa, niczym Budda, dobijającego do trzydziestki, jest to ostro popierdolone.
I bardzo mówię, że ją szanuję, lubię i wszystko, więc nie przejmuj się o to.
Błagam, oby moje myśli były błędne. Serio błagam, żebyśmy zaraz wszyscy nie musieli czytać jakichś obrzydliwych es em esów albo słuchać jeszcze gorszych głosówek.
Więc nie martw się. Ja będę dla niej zawsze najlepszy.
No bo to jest,
Ja prawie jak ojciec.
Przykre to jest, co? Od kiedy pamiętam, zawsze stosuję taki apel względem rodziców, żebyście poświęcali jak najwięcej czasu swoim dzieciom. Jeśli ogląda jakąś bajkę, której ty nie lubisz, to i tak poświęć ten czas dziecku. Zapytaj o ulubioną postać. Jeśli ma jakąś grę, która cię kompletnie nie interesuje, to zapytaj o ulubioną mapę, zapytaj o jakąś ulubioną taktykę, zapytaj jaką, nie wiem, jak się gra w tą grę, żeby pokazał ci, może, może pograj chociaż trochę z nim, ponieważ jeśli ty, drogi rodzicu, nie zapewnisz zainteresowania swojemu dziecku, to znajdzie się ktoś w internecie, kto się zainteresuje twoim dzieckiem i nie zawsze może być to pozytywna osoba. Z jednej strony mamy Elę Gawin, matkę, rodzicielkę, o której już powiedziałem tyle, że serio szkoda strzępić ryja. Z drugiej strony mamy tatę, uśmiechniętego Andrzeja, który czasem tak mocno odlatuje, że widzi Jezusa.
Objawił mi się Jezus, Jego twarz, tutaj w niebie.
A pośrodku mamy dziecko, które w tym momencie pisze z bidula do jakiegoś streamera, który bez chwili zawahania mówi, że w sumie to czuje się jak jej ojciec.
to jest dla mnie kosmos, nie?
Mhm, ja się nie dziwię, ale wiesz, no, mieć mamę taką gwiazdę, influencerkę, no to jest trudne.
I Eli to wystarczy. Ona w tym samym monologu Kuby zrozumiała tylko tyle, że jest najważniejsza i jest najfajniejsza. Dla Eli nic innego nie jest ważne i nic po prostu się więcej nie liczy. Więc czemu mielibyśmy liczyć się z kimś takim jak Ela Gawin?
Proszę cię, bo bądź dla niej miły, dobra?
Zawsze będę dla niej miły, dobrze?
Okej? Bo ona może do ciebie pisać, może cię o coś prosić, wiesz? Nie dziw się.
Mhm.
Okej?
Będę dla niej bardzo miły. Obiecuję.
Proszę cię.
Obiecuję.
A ona jest normalnie taką zajebistą dziewczynką, że, że, że to się w ogóle w głowie nie mieści.
No to bardzo się cieszę. Po takiej mamie jak ty, no to się nie dziwię, że jest.
Ona jest taka ładna, taka mądra, dobra, nie?
Widziałem, jest piękna, no.
Jak Boga kocham, albo zaraz się zżygam, albo pierdolę monitor. Mówimy o czternastoletniej dziewczynce. To, że jestem zażenowany, to już raczej wszyscy doskonale wiemy. Wiele lat komentowałem Elę Gawin i wielokrotnie pokazywałem wam, co ona robi w tym internecie. Wielokrotnie pokazywałem wam to, co wypisuje na swoich Discordach, na swoich, na swoich social mediach i zawsze się zajmowaliśmy. Gdzieś tam w pewnym momencie ucieszyliśmy się nieco, ponieważ Eli Gawin w końcu usunięto ten kanał. Usunięto kanał, na którym ona wielokrotnie łamała regulamin. W końcu dostała to, na co zasługiwała. W końcu odebrano jej córkę, którą sama wielokrotnie chciała oddać. Wręcz błagała ludzi, żeby tą córkę jej odebrali. Natomiast dwa lata po tym, jak już tą córkę oddała, skoro teraz ma czternaście, to dziecko trafiła, dziecko trafiło do bidula, jak miała dwanaście lat. Zajebiście. Naprawdę, naprawdę super. Współczuję. Zajebiście mocno współczuję tej dziewczynce i mam szczerą nadzieję, jeśli to ogląda, nie mam pojęcia i nie mam pojęcia, jak teraz podchodzi do swojej mamy i co słyszy od swoich superanckich znajomych, jeśli takich posiada. Mam nadzieję, że chociaż jednego ma dobrego, normalnego, zwykłego. Natomiast mam szczerą nadzieję, że będzie w stanie przerwać ten ciąg, który zapoczątkowała i Ela, i Andrzejek. Natomiast mam szczerą nadzieję, mam naprawdę szczerą nadzieję po tych latach komentowania Eli Gawin, że Ela nie odzyska swojej córki. Ela, nie zasługujesz na miano matki, nie zasługujesz na to, żeby mieć córkę, nie zasługujesz na to, żeby opiekować się kimkolwiek, skoro sama sobą nie potrafisz się zaopiekować. A jeśli będzie jakaś, jakiś cień szans na to, że faktycznie będzie głośno o tym, że córka do ciebie wraca, albo że zaczynasz walczyć o, o to, żeby odzyskać córkę, co i tak wszyscy wiemy, że się nie stanie, ale jeśli będzie cień szansy na to, to mam szczerą nadzieję, że w tym, że, że w takim właśnie momencie ludzie będą wysyłać do odpowiednich służb właśnie takie nagrania. A już teraz wiem, że Ela, ludzie już to wysyłają. Żebyś już nawet nie miała podjazdu. Żebyś nie mogła nawet pomyśleć o tym, żeby dziecku jeszcze bardziej s***lić życie. <laughs> No właśnie, jeszcze z takich pozytywnych rzeczy byłbym zapomniał. Na samym początku tego streama Ela w momencie, gdy Kuba poszedł do toalety, ma tak lepkie rączki, że poszła do kuchni i zabrała sobie trunek, który później okazał się być bezalkoholowy. Brawo Ela, niżej upaść się nie da, chociaż nie trać ducha, próbuj dalej. Co było po live'ie? Lament Eli.
Powiem wam, że no Kuba się trochę dziwnie zachowuje od tego live'a, dlatego że w ogóle się do mnie nie odezwał ani nawet jeden raz.
Ani do mnie nie napisał, ani nie zadzwonił, żeby zapytać, jak się czuję, czy wszystko w porządku.
Lament Eli
Powiem szczerze, że czuję się trochę wykorzystana w czasie tego live'a.
i lament Eli.
Słuchajcie, jest mi przykro, że ten live tak wyszedł nie najlepiej, bo jestem naprawdę zaskoczona, że tak to wyszło, bo mieliśmy rozmawiać na tematy polityczne, dlatego że Kuba mówił, że on ma pogląd, podobne poglądy do moich. Mieliśmy tam pewne pomysły, scenariusz na tego live'a, a poszło to wszystko w innym kierunku.
Korzystając z okazji, że ten film prawdopodobnie trafi do szerszego grona odbiorców, chciałem poruszyć jeszcze jeden bardzo ważny temat. Mam nadzieję, że mnie posłuchacie. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż kilka osób przekonać. Temat bardzo ważny, w przeciwieństwie do Eli Gawin. Zaczyna się, moi drodzy, czerwiec, który jest miesiącem zdrowia psychicznego mężczyzn i w tym momencie chciałbym właśnie te słowa kierować do mężczyzn, do chłopów, do chłopaków, którzy w tym momencie mnie słuchają. Przez wiele lat, przez lata wpajano nam było, że musimy być męscy, że musimy być twardzi, że nie możemy płakać, że dziewczyny płaczą. Albo na przykład jak rzucaliśmy, nie wiem, kamień albo coś, no to ktoś mówił nam, że rzucamy jak baba i w ogóle powinniśmy stać się bardziej męscy i nie powinniśmy interesować się tym, tym i tamtym, tylko powinniśmy się interesować tym, tym i tym, ponieważ to czyni nas męskim. I moi drodzy, taka nie jest prawda. Płaczcie, jeśli tylko macie na to ochotę, ponieważ to wyzwala emocje i pamiętajcie, że poproszenie o pomoc to nie jest żadna ujma, to nie jest żadna y, skaza na honorze, to nie czyni was absolutnie mniej y, męskimi i pójście na terapię to nie jest żaden, nie wiem, wymysł, to nie jest, to, to, to nie sprawi, że będziecie również nie mniej męscy albo o wiele słabsi, tylko to może was zajebiście usprawnić, usprawnić wasze życie i sprawić, że wtedy będziecie może jeszcze bardziej męscy, że, że wtedy poczujecie, poczujecie się sami ze sobą o wiele lepiej. Wiem, że wielokrotnie mówiłem to na swoich transmisjach na żywo, natomiast jest to temat bardzo ważny i skoro mogę się teraz chociaż trochę wypowiedzieć, to skorzystam z tej okazji. Sam wielokrotnie, wiele lat mówiłem, że dam sobie radę, że jest ze mną wszystko okej, natomiast przez dwadzieścia, nie chcę powiedzieć dwadzieścia osiem lat swojego życia, natomiast od kiedy tylko pamiętam, od kiedy byłem dzieckiem aż do teraz praktycznie, aż do kilku miesięcy wstecz, robiłem wszystko dla wszystkich, byłem oparciem dla wszystkich, moje potrzeby się kompletnie nie liczyły i doszło do takiego momentu, że ja nie miałem żadnych potrzeb. Jak ktoś na przykład mnie pytał, co bym chciał zrobić, albo czego potrzebuję, to ja nie potrzebowałem niczego i nie chciałem nic robić, obojętnie mi wszystko było, tylko robiłem wszystko dla wszystkich. Dobro wszystkich stawiałem na pierwszym miejscu, a o swoim kompletnie nie myślałem. Zajeżdżałem się i mimo wszystko, nawet w tych bardzo ciężkich momentach ciągle powtarzałem sobie, że dam sobie radę, że dam sobie radę. I doszło do takiego momentu, że gdybym nie poszedł na terapię, to już bym sobie nie dał rady, moi drodzy.
I nie wiem, czy na przykład ten film byście mogli dzisiaj oglądać. Więc pamiętajcie, że jeśli macie taką możliwość, to żebyście zgłosili się i poszli na terapię. Żebyście się chociaż zainteresowali tym, żebyście przemyśleli to, bo może to będzie coś dla was. Jeśli jedna na przykład okaże się niewłaściwą, to też się nie zniechęcajcie, ponieważ może to być druga, trzecia, albo na przykład przy czwartej wam kliknie i okaże się, że po miesiącu, po dwóch, po trzech będzie po prostu lepiej, albo z każdą terapią w ogóle będzie, będzie lepiej. I jedna rzecz mnie zajebiście mocno smuci. Tak jak bardzo cieszę się wynikami swoich filmów, tak jedna rzecz mnie smuci bardzo mocno. Jak jeszcze mieszkałem w swoim rodzinnym mieście, w Ciechanowie, czyli ten film, który nagrałem, musiałem, musiałem go nagrać jakieś dziesięć lat temu, czyli film pod tytułem Jak popełnić S. On w tamtym momencie zyskał, nie wiem, tam powiedzmy w miesiąc jakieś dziesięć tysięcy wyświetleń, natomiast przez te kolejne lata obecnie dobija do stu tysięcy wyświetleń. Ludzie ciągle szukają sposobów, ciągle szukają zapalnika, ciągle szukają powodu, a znajdują ma- ma- młodego Matiego, który mówi, żeby, żeby jednak tego nie robić, i to mnie zajebiście smuci, że ten film tak się mocno wybija, że ludzie ciągle tego szukają. A, a straciliśmy naprawdę dużo osób. Zbyt dużo osób, zbyt dużo fajnych osób. Straciliśmy, może straciliście kogoś również w swoim otoczeniu, natomiast dla mnie bardzo bliski był Robin Williams, moi drodzy. Tak jak ja zawsze uciekałem, jak, jak miałem jakieś zmartwienie albo jakiś dobry czas, to zawsze uciekałem w jego filmy. Zawsze, zawsze. Zawsze się identyfik- identyfikowałem z postacią Patcha Adamsa. A później odszedł. I już filmów więcej z nim, moi drodzy, nie ma. I w jednym z jego ostatnich filmów pada mm, taki mocny tekst, że odejście z tego świata to rozwiązanie, którego nie da się cofnąć na rzecz, na, na wydarzenie, które, które może minąć. Na problem, który może minąć. Od tego już nie ma żadnego odejścia, od tego już nie ma żadnego odwrotu. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. I nawet jak uważacie, że jesteście w ciemnej dupie, że jest najgorzej i w ogóle gorzej już być nie może, to skoro gorzej już być nie może, jesteście na samym dnie, to powoli może być tylko lepiej. Tak po prostu. I dzisiaj bez żadnych social mediów. Pieprzymy social media. Po prostu skupcie się na sobie, myślcie o sobie, pamiętajcie o sobie i nie dajcie sobie wmówić, że łzy to coś słabego, to oznaka słabości. Płaczcie ile wlezie. Oglądajcie filmy i płaczcie na filmach. Możecie być emocjonalni.
Mogą wam się podobać przeróżne rzeczy, nie tylko sztuki walki, nie tylko filmy z twardzielami. Po prostu bądźcie sobą. I z tą pozytywną myślą was zostawiam. Pozytywna, jak najbardziej. Pamiętajcie, myślcie o sobie, dbajcie o siebie. Dziękuję za wszystko. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie, cześć i bye. Oczywiście wszyscy myślcie o sobie, wszyscy o sobie pamiętajcie, kobiety też. Teraz skoro czerwiec został uznany miesiącem zdrowia psychicznego mężczyzn, to po prostu te słowa wyjątkowo dzisiaj do mężczyzn, do chłopaków, do chłopów, do was. Wszystkich.